414 km, niespełna 5000 metrów w pionie. Sudovia Gravel Ultra. Jedziemy, cel z Marcinem mamy taki, żeby złamać 24 godziny. Czy nam się to uda? Zobaczymy.
No Jezus, to jakoś tak nie wiem. Nie zarejestrowałem w głowie takich fajerwerków.
Nie? Pomorska 500. Pamiętasz, jak tam się przeprawialiśmy przez te drzewa? Trasa miała być mocno interwałowa i jest mocno interwałowa. A nie sądziłem, że aż tak. Nie mogę złapać rytmu. Mijamy zawodników z etapówki, z pierwszego etapu, który w pierwszym dniu jedzie tą samą trasą co my, ale w odwrotnym kierunku. Hej.
Dla mnie, Darek, te bufety powinny wystarczyć. Bo one są optymalnie rozłożone, 160, 320.
To 100 km za nami. Jeszcze 314. No, wystarczy, że się zatrzymam na chwilę, żeby zrobić zdjęcie czy coś nakręcić. I Marcin mnie wyprzedza o dużo. Formę ma chyba nawet lepszą od mojej. Więc jeżeli chcę mu dorównać koła, to nie nagram dobrych ujęć. No i zastanawiam się, czy się rozdzielić, czy zapłacić gorszymi ujęciami i gorszym filmem za jazdę razem. No nic. Na razie jedziemy.
Pozostałe wzniosy 3600. 300 do celu.
Dzisiejszej nocy przedstartowej znowu miałem bardzo zły sen. Spałem w zasadzie tylko 2 godziny od północy do drugiej. A o drugiej się obudziłem, już nie mogłem zasnąć. Jednak jakaś taka gorączka przedstartowa. Dziwne, bo doświadczenie już jako takie mam. Kryzys mamy.
Tak. Bo mamy dosyć duże tempo mamy.
Na 130 km mniej więcej. No, chyba za duże. Tak, 128 km. 1200 dotychczas w górę. 1270. Górska premia. To jest. Podobno. To jest pierwsza?
Tak.
Jest cudownie, ale ciężko. Ale cudownie. Moja forma no sporo odbiega od tej z zeszłego roku. Dobra. Co stąd jesteście, panie? Tak? Okej. To dziękujemy za bufet. Ta trasa jest ułożona tak, że w zasadzie jest to taka jazda wokół komina. To nie jest taka klasyczna pętla, trasa się kilka razy przecina. I między innymi dwukrotnie wjeżdża na Litwę. Co prawda mały kawałeczek przez tę Litwę, tą Litwę jedziemy, ale jednak jedziemy i chyba właśnie za chwilę będziemy się do tej Litwy zbliżać. Słupki graniczne na dowód. W sumie to się sentymentalnie zrobiło jak na innych rajdach. Bo Litwa to przecież miejsce urodzenia mojego taty, mojej babci.
Jeszcze nie mamy nawet 200 km. Wiżajn jeszcze nie ma. Coraz bardziej chodzi mi po głowie, żeby jednak znaleźć nocleg w Wiżajnach, bo trasa jest bardzo wymagająca. Gdzieś w głowie nie było aż tak wymagającej trasy. O wiele bardziej wymagająca niż GLG. O wiele bardziej dzika, pusta. Pusta w sklepy, w restauracje. No to jesteśmy w Wiżajnach 200 km. Zbawienie, jeszcze przez pół godziny czynny sklep.
Dobra, mamy każdego obietnicę ma tak jedną się trzyma.
Tak? No to jedziemy w nocną trasę. Jeszcze 213 km do celu. 214. Dużo. Bardzo dużo. Jeszcze nawet nie połowa.
Żadne 5 gwiazdek nie dają tyle radochy, co?
No. Nic nie widać, ale właśnie położyliśmy się na przystanku pod folią NRC i robimy tak zwanego power napa. Jakieś 20 minut. No to po power napie. Strasznie zimno teraz. Co tam, Marcinek? Wyspałeś się?
Nie.
25 minut to trwało. Jedziemy dalej. Aha, a w ogóle to jest godzina 1:30 gdzieś. Nic nie widać, ale może coś słychać. Ponieważ ta trasa wije się serpentynami i przebiega w pewnym momencie koło miejsca startu. A Marcin był już całkowicie wypompowany. Pojechał do samochodu, żeby się zdrzemnąć. No i się zastanawia, czy będzie kontynuował jazdę, czy po prostu zaliczy DNF-a. Przed chwilą miałem przygodę z oponą tylną zalaną mlekiem. Zeszło mi trochę powietrze, potem chciałem dopompować.
Wentyl mi się wykręcił, całkowicie mi zeszło powietrze. Pompka nie za bardzo. No hej. No to co, jadę dalej. 6 minut tu spędziłem na tym pit stopie, bo jest strasznie dużo komarów, gryzą. Trzeba jechać. Nawet na razie mam siłę, oby tak dalej. 120 km przede mną. Ale mam bombę. Do mety 85 km. Ale czuję, że będę musiał jeszcze się gdzieś położyć, tylko póki co jesteśmy na Litwie znowu, już dość długo. Jakoś tutaj nie chcę się kłaść. A po drugie, <clears throat> na razie zimno i na trawie nie bardzo. Jestem zdesperowany, mam taką bombę. Mimo że jest w sumie chłodno i wilgotno. Znalazłem jakieś takie miejsce, gdzie jest trochę cieplej i spróbuję na 10 minut po prostu się położyć. 10-minutowy jest power nap.
13 minut takiego odpłynięcia. Może wystarczy. Jadę. No to co, 9:01, minęło już ponad 24 godziny od startu. Czyli plan się nie ziścił niestety. I zaczyna kropić. Ja mam jeszcze do mety 52 km, czyli myślę, że jakieś 3 godziny przy dobrych wiatrach. 3 godziny w deszczu, oby nie. Oj, ta końcówka to jakiś koszmar. Od 3 godzin leje. Mam 9 km do mety, ale 12 km przed metą się pogubiłem, bo się ślady przycinają. No to wjeżdżam na metę. Cześć. Dzięki.